Etap, znaczy poziom siódmy Doom 2 Dead Simple. Pierwsze spotkanie z mankubusami. Tak jak w podstawowym Doom 3, 5 rakiet wystarczyło na jednego mankubusa. I tak samo tutaj będzie. Także bardzo ostrożnie. Aż się ziemia trzęsie, jak oni stąpają. O! Dziwne. Powinien zginąć. Szóstą rakietę musiałem wystrzelić. Dobra, to doprawimy shotgunem. Koniec. A to pajączki teraz znowu, Jezu. Spierdalam od nich. Tu zamiast nich są arachnotrony właśnie z oryginalnego Dooma 2. Strzelające plazmą, takie duże pająki. Niebezpieczne. No to jest właśnie drugi gatunek pająków, druga odmiana z Dooma trójki. Tak jak żeśmy spotkali je po raz pierwszy na samym końcu etapu Delta Complex, po wyjściu z piekła, jak pamiętacie, w Doomie 3. Niegroźne przeciwnicy. Ale poleciał. Do tego wystarczy pistolet na nie, żeby je pokonać. Normalnie pistoletem można. Nie trzeba jakiejś specjalnie mocnej broni wyciągać.
A dziwne, że tylko dwóch mankubusów to było. Widocznie niski poziom trudności tu jest zaimplementowany w ten plik PK4. To musi być, to nie może być Ultra Violence, tylko jakiś niższy poziom trudności chyba. Drugi albo nawet pierwszy poziom. Bo byłoby tutaj 4 mankubusy, byłby wyższy poziom. Jeszcze są pająki. Nie ma. Nie słyszę więcej. Możemy sobie pozbierać amunicję teraz. Troszkę to potrwa. Nic nie straciłem. Ani jednego punktu życia, ani jednego punktu pancerza. Nie straciłem nic. Bardzo ładnie mi poszło. A, w sumie to prosty etap jest. I bardzo krótki. Najkrótszy chyba ze wszystkich. Nawet od Entryway. Jedna taka wielka, ogromna arena. Podzielona. Do tego taki lekki przerywnik przejściowy między większymi etapami. Sprawdzę, czy wszystkie bronie mam przeładowane. Tu na maksa chain gun. Oj, dużo mam do plazmy. Prawie na maksa. To jeszcze sobie możemy pozbierać. Rakiety przede wszystkim. A i to są te przyciski, żeby te platformy tu opuścić na dół, jak mankubusy po nich łaziły. I w oryginalnym Doomie 2 były na nich 4 bronie na 4 platformach. Karabin plazmowy był, rakietnica, chain gun i jeszcze coś, nie pamiętam, chyba shotgun był.
Tych upgrade'ów niewidzialności ja nie zbieram. Bez sensu. Nic one w ogóle nie dają i tak potwory cię widzą. Tak jak alieny widzą zakamuflowanego predatora, tak samo to jest psu na budę. O, jest jeszcze supercharge. I zbroja. Rakiety będę miał na maksa. No i w tym miejscu kończy się etap siódmy, bardzo krótki. Dead Simple.